Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do ParkSaurus. No to tak, powiem wam, nic więcej się nie nauczyłem, nic więcej się nie dowiedziałem o tej grze. Więc próbujemy, próbujemy coś tutaj zrobić. E, roślinki, nie mam jakiejś żywności, więc e, próbujemy iść do sklepu, warzywa. E, niewystarczające środki. O, jaka bida! Jaka bida, ja tutaj jestem na bidzie. O kurcze. E, czekajcie, ja tutaj muszę jakoś tutaj podziałać coś. E, skrzyn, gdzie jest skrzynka na datki? Jakieś datki? Puszka na datki. Dzisiaj całkowicie, no coś tu nazbierała. E, zebrane pieniądze zostały zebrane na koniec dnia. Aha, czyli dopiero na koniec dnia. Aha, ja mogę przyspieszyć i się dzień szybciej skończy. I dopiero nakarmię, ale za cały dzień to mi mogą padnąć te dinozaury. Jak będą z głodu. Które się tutaj kończy, został wysłany. Dinozaur może być chory. No może być, może być, dobra. Yy. Nie wiem, nie wiem, o co w tym dokładnie chodzi. Nie wiem, nie wiem, no nie wiem. Na razie ludzikom się podoba, zwiedzają, wiecie co? Mm. dziesięć. Płacić po dziesiątce. Płacić po dziesiątce. Będzie was mniej, moje dinozaury będą spokojniejsze. Płacić po dziesiątce. Poszli, poszli won. Poszli won. Tak, wszyscy. Do widzenia, do widzenia. Co, co, co wam się nie podoba? E, zapisywanie ukończone. Mamy coś kasy, mamy tysiąc kasy. Dobra, te... E... Czekajcie, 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 jak z tego wyjść. E, oni mi mieli jakieś jedzonko przywozić, ale jeżeli ja nie mam kasy, to oni mi nie przywiezą tego jedzonka, tak? To ja tu daję tylko na przykład po pięć. E, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Wróć. Mięsko. Dajemy tylko po pięć, bo jest droższe. E, mięsko on je, czy on je te świerszcze? Co on tu będzie jadł? E, co on tu je? Mie- mięsko, nie? To mięsko jem i teraz, i teraz ich nakarmili, dobra. Teraz ich nakarmili, tak by to wyglądało, że ich teraz nakarmili.
Ej, panie, nie rozwalaj mi pan, gdzie jest mój konserwator? Czy ja mam coś w ekwipunku? Ja mam jakieś jedzonko i czy ja to jedzonko w ekwipunku, jeżeli mam, to oni mi to będą dawać. Nie wiem, nie mam pojęcia. Kop, tutaj coś mamy do kopania. Dobra, używamy pierwsze tego pana. Raz, raz. Drugi raz. Trzeci raz. O nie tak. Dobra, i nie mamy więcej. E, możemy tak. Możemy tak. Tak. Tutaj. Tutaj. I już więcej nie możemy. Zostały proste linie. Jedna. Druga. Powinno mi starczyć, żeby wszystko zrobić, nie? I co mi zostało? Zostały mi elki. To możemy sobie tutaj strzelić. Możemy sobie tutaj strzelić. Tutaj. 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 No i teraz mam same pojedyncze, tak? Powinno mi wystarczyć tych strzałów. No i co? Chyba wszystko odblokowane, nic więcej tu chyba nie, nakop nie nakopiemy, nie? Tutaj głębiej chyba nie sądzę, abyśmy coś znaleźli. Może by się udało, ale nie sądzę. Yy, no i co? I dobra. Wykopane. Co żeśmy tam wykopali, wracamy. Yy, I otwórz portal. No i to znów będzie kopać portal. Dobra, kopię, niech to kopie portal. Yy, biuro, biuro. Co my tu mamy w ogóle? Co my tu mamy? Dzień jedenasty, pogoda, to co tu jeszcze mamy? Zakres medycyny. Ból brzucha. Gdzie to trzeba posiedzieć i postudiować tutaj to wszystko, bo tu są tu są dziwne rzeczy, których ja po prostu nie wiem. Jeszcze nie ogarniam. Dobra, pouczymy się tego kiedy indziej. Tu mamy naszą medycynę. Zdobyłem coś, jakieś zdobyłem. I coś miałem u- ukończyć. E, ogrodnik, ogrodnik amator? Metody naukowe za trzysta? Wystarczy mi? Nie. trzysta dwadzieścia potrzebuję. E, to mam za mało. trzysta dwadzieścia na wszystko, to mam za mało. Potrzebuję tego dużo więcej. E, wygląd, wygląd dino. Czapka.
Aha, co tu robi? Różne rzeczy. Jak to tu? Dobra, póki mi się nie nazbierają te, to nic nie zrobię. A tu tego jest dosyć sporo tych badań. Więc dobra, przejdziemy tutaj. Tutaj używamy serduszek. Mam pięć serduszek. Na pięć serduszek nie możemy nic zrobić. Na pięć serduszek nie możemy nic zrobić. Dobra, tu mamy ten park, tu mamy Dinopedia. Nie, to jeszcze, jeszcze gdzieś indziej ja to robiłem. E, ja chyba w sklepie to było. E, a w banku możemy się zapożyczyć? Ej, może się możemy zapożyczyć. Zamień, zamień. Ej, ja to mogę kasę zamienić, ja nie mam kasy. pięć tysięcy mogę zamienić na to, czyli starczy mi kasa albo pięć serduszek na kasę. Albo pięćset na to i na to. Dobra, dobra, dobra. Dobra, wiecie co? Dobry interes tu będzie można kręcić. Dobra, pomału. Jedną rzecz kolejną mam opracowaną. Yy, zaś nie mają jedzenia, no to jestem pewien. Tutaj kapelusze za dwa tysiące. No to dobra, to na razie nie wyskakujmy tak daleko. Klejnoty za pięćset. Teraz mnie nie stać. Mięsko, jajka. I tu, żeby odblokować, to potrzebuję więcej, tak? O, wszystkiego potrzebuję masę. Więc ja sobie pójdę na tego dalej, tak? Nie mam klejnotów. Wszystko mam oprócz klejnotu, a bez klejnotu mogę to stworzyć? D N A wymaga klejnotu, czyli muszę mieć te pięćset, żeby kupić ten klejnot. Dobra. E, troszkę wiemy. Idziemy do parku. Idziemy do parku. No to park się tutaj e, powinien kręcić. Zobaczymy, jak ta puszka na te datki. Czy można tam coś zwiększyć? Gdzie jest ta puszka na te nasze datki? Czy można tam coś zwiększyć? Nie, puszka na datki jest puszką na datki. A gdzie my możemy stawiać w ogóle jakieś rzeczy tutaj? Budynki? Możemy tutaj, o. Puszka na datki. Obejrzymy. Może będą tu więcej dawać do te puszki, jeżeli ich postawimy więcej. Może ja po prostu tutaj muszę stawiać więcej rzeczy, żeby oni mieli tutaj jakąś relaksacyjną rzecz. Tu są te nasze wybiegi.
Stroju. E, motywy. Aha, to daje wystrój różny. To jeszcze nic. E, zabawki dla twoich ulubionych dinozaurów. Prawie... Czyli za pięćset. Ja mogę tam zabawki postawić. No na razie... Na razie tracę, tak? Na razie wychodzę cały dzień na minus, tak? To jest chyba przychód. Zarabianie pieniądze zostały zebrane na koniec dnia. Czyli tyle zarabiam, a tu jestem na minus, tak? Wchodzę na minus na tyle. Czyli tyle udałem, tyle zarabię, tak? Z tego co wygląda, tak? Co się mu nie podoba. E, czyli chcą światło, tak? Czyli chcą tutaj światło mieć. Mają za ciemno, tak? Nic nie widzą. Haha, macie problem, że nic nie widzicie. Nic nie, widzi, nie widzą. Tyle chcę przekazać. Dobra, tyle przekazać, ale wszyscy chyba chcą to światło, tak? Wszyscy chcą to światło, więc na koniec dnia damy tylko latarnię, tak? Zostawimy sobie podsumowanie. Czyli ja mogę zapauzować. Nie ma co pauzować. Eee, serduszek zero. Nie wiem, za co są te serduszka, bym je dostawał. Tu jest mapa. Finanse, dinozaury. A, doświadczenie zdobywają wszystko. Dobra, następny dzień. No i tak, mam te dwa tysiące i oni chcieli te latarnie, tak? Więc jeżeli ja im postawię tutaj te latarnie dookoła, czy to będzie mi dawać światło jakieś? Tak, no to to są te latarnie, tak? Czyli one są niedrogie. A ja ich tutaj narąbię więcej, tak? Powinni mieć jasno. Według mnie powinno to wystarczyć, tak? Gdzie tutaj jeszcze mogę postawić? Tutaj będzie to widać. Może, może będzie tam coś oświetlać, tak? Postawimy, jest dużo ich więcej, dużo ich więcej dali. Więc oświetliliśmy to trochę, tak? Z tego mi to wygląda. Co tutaj mamy? Kompleks dla pracowników. Altana. Ile to będzie kosztować? siedemset. E, grzejnik. Co to będzie grzało? Nie wiem, nie wiem o co chodzi z niektórymi rzeczami. Gdzie ja tam w ogóle stawiać?
Jak to obrócić? To będzie ich grzało? Będą tutaj stać? Możliwe. Dobra, poczekamy. Poczekamy, zobaczymy, co się stanie. Budynki. Tutaj dino. Autko jest. To też jest. To mają postawione. Wszystko mają postawione. Ścieżki. No mają tutaj ścieżki. Mają tutaj ścieżki. Możemy zrobić ścieżkę jeszcze tutaj dalej. O, tak. I tak. I będą mogli sobie tutaj chodzić, zwiedzać. Nic tu nie będzie, ale oni sobie będą mogli tutaj pozwiedzać, nie? No. Będą mieli więcej do chodzenia, do zabawy. I myślę, że tutaj to też za chwilę coś zrobimy i pomyślimy dalej nad tym. Ale na razie niech będzie tak. To tutaj jakieś mosty, jakieś te tutaj baloniki, jakieś e, park wodny. Ale może nie wybiegajmy tak daleko z takimi cenami, tak? E, za pięćset. I to możemy postawić tutaj na wodzie nawet. Dobra. Czy to nie miało być na wodzie? Dobra, zobaczymy. Co temu drzewku brakuje? E, narzędzie wody, poziom pierwszy, dąb, czyli trzeba go podlewać? Zniszcz, podnieść. Skopiuj. Aha, przez, przesunąłem go, dobra. Dobra, o to chodziło, dobra. Czekajcie, puszczamy, zobaczymy, co się będzie działo. Co się będzie działo, czyli te drzewka potrzebują więcej wody. Czyli tak, te, te którym wyskakuje to, potrzebują być bliżej wody, tak? Bliżej wody muszą być, no to dobra, to to wiemy. E, czy ta boja może pływać na wodzie? Nie wiem, nie mam pojęcia. Czy to ma być na wodzie, czy to ma być pod wodą? Co on tu robi?
Co on tu robi? Jedzonko ma. Jedzonko ma. Zobaczymy, co teraz. Tu nam nic nie przybyło, tu nam nic nie przybyło. Odwiedzających w kolejce do kasy trzech. Dobra. Nauka. Serca. Co to są te serca? Jak to zdobyć? Jak to zdobyć? On tu siedzi, ale umieść znacznik. I co tu, co on tu mi zabawa? Jedzenie. Umieść znacznik. Aha, może o to chodzi. Jedzenie. Dobra. Łazienka. Umieść znacznik. Dobra. O, może być tak, że on tutaj tłumaczy, co gdzie ma być. On może odblokuj badanie parku w drzewo nauki. Czyli on może tylko o jednym pomóc i on może informować o tym, że łazienka jest tam, to jest tam, tak? Umieść naukowca w miejscu pracy, tak? Nie. Poczekajcie, bo nie umiem tego zamknąć teraz. Umieść naukowca w miejscu pracy, ale jak tu umieścić naukowca? Gdzie jest mój naukowiec? To jest mój naukowiec? Naukowiec, tak. Stacjonarny. Aha, stacjonarny, dobra. Tak. I tutaj? Nie wiem, o to chodziło? Czekajcie, bo może, może coś powoli zaczynam odkrywać, ale nie wiem, czy to o to chodziło. Czy ten naukowiec będzie mi tutaj pracował? Czy to o to chodziło? Zaraz się dowiemy, czy to o to chodziło. E, podnieś. E, O, tak! Dobra, jest, mamy, odkryliśmy. Mają go tu puścić, dzięki, dobra. Elegancko, dobra, jedziemy coś do przodu. Jedziemy do przodu, już nam tu odkrywa i on tutaj teraz będzie zasuwał. Dobra, jest, mamy kolejną rzecz, mamy kolejną rzecz. Udało się nam odkryć kolejną rzecz w Dino Parku. W naszym Dino Parku. E, Parksaurus się rozwija. Dobra, powoli idzie nam to, powoli nam to idzie. E, jak się wam film podobał? Łapka do góry, komentarze mile widziane. Zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia. Cześć wam!